Siemanko, ja jestem Herdas, a to jest kolejny odcinek serii Industrial Story. Dzisiaj powinniśmy zrobić coś bardziej konkretniejszego, a mianowicie chodzi mi o badboxy i inne rzeczy. Tutaj mamy nasze itemy, ale mamy za mało, stanowczo za mało czerwonego proszku. No cóż, kopałem bez was. Jestem bardzo zmęczony teraz, bo biegłem do komputera jak durny. O, tu mamy tin ore. Jeszcze prosiłbym, żeby nie wpaść do tej lawy. A w kolejnych odcinkach zrobię taki myk, który zrobił Arkan. Będziemy teleportować lawę do tanków. Tak. Nie, no ja to mam szczęście tutaj. Dobra. Musimy stąd jakoś wyjść. O, jest woda, jest woda, jest woda. Bo tu mamy trochę zbugowaną lawę taką. Dobra, okej. I cóż, wychodzimy. No, bo tu już nie ma po co siedzieć praktycznie. No nie ma tutaj nic do roboty, no. Więc ogólnie, co to jest? Ej, co tutaj jest? O, czekajcie. Ogólnie to trochę długo pograłem bez was, bez nagrywania, no i troszkę żałuję, no bo spotkałem właśnie diaksy. Szkoda, że tak mało, ale 4 to też dobra ilość. Właśnie teraz pasowałoby je jakoś odeskortować, że już się znów nie wpieprzyć w lawę. No i powiedzieliście, że mi napisaliście, że to jest fajne. No dobra, fajne jest, ale to też zależy dla kogo, nie? Bo ja na przykład, dla mnie to jest niefajne, bo musiałem zapieprzeć znowu i odzyskiwać wszystkie praktycznie itemy. No więc nie wiem, dla kogo to jest fajne. Dla mnie nie za bardzo. Czekajcie, gdzie mamy domek? Mamy domek 200 metrów. A jesteśmy na 30. O kur... To wiem, zrobimy coś takiego. Taki myczek zrobimy sobie, że do góry będziemy się podstawiać. Może nam coś wyskoczy, jakoś ten, mamy jakąś lepszą, nie mamy. Dobra, trudno. Grunt, że w kolejnym odcinku, już wam zdradzę, co będzie w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku sobie zrobimy domek. Taki fajny. Wiem, że nic nie widzicie. Cóż poradzę. Pole widzenia. Jaskrawa jest nawet. To jest fajne. Dosyć fajne. Że domek w końcu sobie zrobimy i że nie będziemy czekać pół roku na domek. Chociaż nie wiem, możecie tam napisać, jaki byście chcieli, bo ja na przykład sobie zrobię nie taki kwadraciak, bo wiecie, taki kwadratowe to są beznadziejne. Tylko kurde, wiedziałem.
Dlatego właśnie trzyma się łopatę zawsze. To już jest u mnie podstawa, zawsze się wpieprzyć w coś. Kurczę, jak nie wyjdę. Czekajcie. Dobra. Straciliśmy tam jedną pochodnię, ale co nam po jednej pochodni? Dobra. Ej, muzyka chyba za głośno gra. Żeby nie było przegłosu później. Dobrze, gdzie jest nasz domek? Nasz domek jest tam. Oj, trzcinkę. Trzcinę jeszcze znalazłem, zapomniałem się pochwalić. Dużo trzciny, bo jak widzicie, patrzcie, gdzie ja jestem. Potwory będą wyłączone chwilowo. Nie będę się później użerać nad jakimiś stworeczkami. Wszystko tu dobrze pracuje, dobrze. No. Ogólnie teraz mam straszny nadzór na komputer. Nadzór w sensie nie, że rodzice pilnują, tylko że ja pilnuję. Patrzę zużycie procesora, wtedy wiecie, ogólnie mogę jakoś poradzić, nie? Zrobić coś ciekawego. No ale to może zrobię kiedyś poradniki na ten temat. Jak zapobiec klatkom i tak dalej. Bo już teraz to ja już całkiem ogarnąłem. Nagrywam chwilowo tym programem Dxtory, który właśnie polecił mi Łukasz i ogólnie Łukaszowi, no Łukasz przyuważył to na kanale Soushibo. Soushibo, tutaj właśnie dziurę sobie kopałem. Soushibo to jest taki koleś, który ma bardzo fajne, no nie do końca let's play, ale takie filmy polecające, takie typowo fajne vlogi. Ja z reguły tam jestem dla vlogów, bo nie za bardzo lubię jego komentarza. A vlogi ma fajne. No ale zależy, no, zależy z jakiej gry też. Poradniki też jego się bardzo przydadzą początkującym let's playerom, ale spoko, to nie jest filmik, w którym mam zamiar polecać wszystkich. Nie, nie ma takiej opcji. Dobra, widzimy już nasz domek, jaki on fajny. Przepłyniemy się? Nie, przyjdziemy dookoła. Niedługo też sobie drzewo będę zbierał. Już mi się kończy powoli. I co my tutaj będziemy mieli? Urosła nam trzcina. Trzcinę sobie zasadzimy. Tylko zetniemy tą. I chyba wgram sobie niedługo, jak już mówiłem, chyba mówiłem, nie pamiętam. Ale Herdes jest taki zamotany teraz, że on się lubi powtarzać. Wgram sobie, czekajcie, muszę przyciszyć. Wgram sobie moda na farmy, że automatyczne farmy będą. I akurat zyskam na tym. O, widzicie, teraz mi skoczył procek. Strasznie. Będę musiał sobie zainwestować w ramy. A właśnie, pytaliście się mnie o to, dlaczego odzyskałeś ramy. Nie rozumieliście, o co chodzi, bo to było tak, jakby to powiedzieć, zgrzeszyłem wobec rodziców. A oni mi po prostu te ramy zabrali za karę, schowali gdzieś. I chyba zapomnieli o tym.
I ogólnie ja też zapomniałem. <laughs> No i wyszło tak jak wyszło. Dobra, co możemy zrobić? Praktycznie rzecz biorąc nic. Czyli mamy za mało redstone'a, ale chciałem sobie odłożyć te rzeczy. Bym się zesrał chyba, jakbym stracił. Trzeba zaraz uporządkować. Ej, nie, nie to. Zbyszek, co ty robisz? Dobra. Nie, to się przyda. I to. Dobra. I teraz, i teraz, i teraz, i teraz to. Nie to. W sumie to można by było wziąć. I tutaj takie coś. Jak to pięknie wygląda. Takie ułożenia są cudowne. Dobra. To cóż, no dzisiaj chciałbym ten domek zrobić, tylko że pisaliście mi, że ma być pod ziemią. Chyba z 3 osoby na pewno już teraz. No, więc ja nie wiem do końca, czy ma być pod ziemią. Mówiliście, że mogę na drzewie którymś sobie zrobić jakiś taras widokowy. To chyba tamto weźmiemy na taras, albo to. Albo zrobimy sobie na tamtej wyspie. No więc cóż, ja teraz znów nie wiem, co mam robić, ale chyba zrobimy sobie dzisiaj domek. W sumie to nie jest aż takie fajne do oglądania. No ale dobra już. Niech tam wam będzie. Czekajcie, jedno sobie zostawię. Czekajcie, R. Dlaczego to tak mi rozpierdziela robi taki? To są dwa inne drzewa? Drewno, drewno. What? A no tak, dwa inne. Dobra. Więc tu będzie nasz magazynek, a tutaj będzie nasz domek. Nasz domek będzie się specyfikował tym, że nie będzie duży, ale nie będzie też mały. Będzie taki sobie. Nie będzie także kwadraciakiem, więc nie liczcie na to, że ja dam ciała i że zrobię jakiegoś kwadraciaka, który całkowicie mi się do niczego nie przyda. Więc skręcimy sobie kilka klocków w tą stronę. I już jest prostokąciak. Widzicie, jak to można łatwo. Czekajcie, można tak? No można zainwestować, przecież jak mi zabraknie, to sobie pójdę. Nazbieram. Okej. No, jeśli macie jakieś propozycje modów, to od razu piszcie, nie krępujcie się, bo ja teraz nie mam takiego przewalu na skrzynce jak kiedyś, że każdy mi non-stop napieprzał do tej skrzynki. Więc śmiało odpisuję na wszystkie wasze tam komentarze, nie komentarze i nie ma problemu. Ja zawsze starałem się odpisywać, a nie olewać widzów. No dobra, w pewnych chwilach olewałem, ale to tam czasami się zdarzało, nie? Czekajcie, laptop. Okej, dobra. Muszę też nadzorować jakość dźwięku, nie? Jeśli słychać jakieś szumy czy coś, to ja od razu staram się to niwelować i mówić. Napieprzyć dużo w tym czasie. To będzie trochę długi odcinek i chyba nudny, no bo w końcu robimy dom, nie?
A dom powinien być taki sobie. Tak, no tak. Żadnego planu nie mam ogólnie. Buduję tak, wiecie, spontan, nie? Tak jak zawsze. Teraz zrobimy tak. Nie wyszedł też taki kwadratowy. Ja bym chyba jeden klocek wyżej dał to. Czekajcie. To jeden klocek wyżej. Dobra. Escape'y by mi nie wychodziły na tym komputerze. Dlatego nie piszcie o escape'y. Haha, NBA bitch. Doskoczyłem. Okej, czekajcie, bo mi już z klawiatura skacze jak durna. Dobra, tutaj też podstawiłem. Spoko. Okej, już. Już jest dobrze. I teraz tak. W tym domku, a raczej pod tym domkiem, będziemy mieli swoje źródła energii. Chyba że solary. Solary będą wtedy na wierzchu. Ale ogólnie w co ja chcę inwestować? Ja chyba będę chciał inwestować właśnie w te solary, ponieważ Arkan mnie zawsze uczył, jak ogarniać solary i tak dalej. Znaczy uczył. No, wiecie, lampiłem się non-stop. Jak i co i po co i dlaczego na niego. <laughs> Nawet się zrymowało. No i nawet fajnie to działa. Szkoda, że nie ma tutaj, nie mam tego moda na te nocne, co w nocy też ciągną energię i mają własną baterię. Zależy od wielkości, czyli jak są HV-ki, to te są jakieś też high coś tam, nie? Tylko że one mają pojemność MFS-u. Więc praktycznie rzecz biorąc, są bardziej takie, jakby powiedzieć, wydajniejsze. Czyli mieszczą w sobie także tą całą energię. Sorry, że nie używam siekierki przy budowie domku, ale już miałem jedną dziką przygodę, jak miałem cały dom z drewna i mi wszystko rozpieprzyło. Więc już wolę nie ryzykować. I tak i znów powiem, że ja architektem pro nie jestem, więc nie śmiejcie się z moich budowli. Ale zrobimy sobie tutaj coś takiego. Fajnie, że mi co chwilę mi zmienia samo, nie? Bierze mi nowe staki. Nie muszę nic zero. Ten Inventory Tweaks to jest chyba najprzydatniejszy mod, jaki miałem w swoim życiu w Minecrafcie. Nigdy, już teraz zawsze na serwerach, bo to na serwerach też działa. Nigdy już rozpierdzielu nie ma takiego fest. Czekajcie, będziemy tu drzwi zrobimy. My tu chyba zrobimy. No, bez kitu, tutaj będą drzwi. Oświetlmy sobie ten domek. Czekajcie, tutaj coś takiego zrobimy.
Oj, dobra. Aha, dobra, bo już zamuliłem i zapomniałem to, co miałem wam powiedzieć. Ja dzisiaj jestem trochę bardzo zmęczony. Trochę. Znaczy, bardzo jestem zmęczony, bo musiałem rowerem zapieprzać 50 km. Tylko, bo miałem jakiś sobie wybryk. No, więc ogólnie o czym ja chciałem powiedzieć? Jakaś ważna informacja. Cholera, jaką amnezję mam. Aha, dobra. Tak dokładnie, czekajcie. Niech sprawdzę. Dobra, nie mam blisko kalendarza. Ale w piątek, w tym tygodniu, jadę do Włoch. Więc odcinków nie będzie i nie będzie internetu. Więc proszę o malutki cut. Na Skype'ie tak samo proszę o malutki cut, a nie tak jak zawsze. Że ja piszę, że nie katujcie, katują. Piszę, żeby katowali, nie katują. W sumie już się przyzwyczaiłem. Czekajcie, co ja chciałem zrobić, bo ja ni cholery nie pamiętam. Zaraz może tu się popatrzę, to mi przypomni coś. Dobra, nie pamiętam. A drzwi, dobra. No drzwi, no. Okej. Składajmy sobie. Jak widzicie, to jest wyrębiste. I cóż. Tutaj już mamy gotowy domek. Więc tyle. Jeszcze zejdźmy trochę na chwilę sobie do jakiejś kopalni pierwszej lepszej, ale odłóżmy rzeczy. Odłóżmy, bo mi trochę szkoda. Znaczy nawet mam tych rzeczy. A i jeszcze zrobimy, że się przypalało nam znaczy glowstone. Żeby to na... No, wiecie, o co chodzi. <laughs> Jaka amnezja. Beach. Dobra, drewienko sobie weźmiemy. 32. Teraz tak. To, to, to. To. I styk. Więc okej. Wypieprzaj, ja nie chcę mieć burdelu. Okej, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Jak już mówiłem, cięcia powinny być, ale nie ma chwilowo, nie mam dlaczego. Nie mam co wycinać. Znaczy wiem, że przymulam w niektórych odcinkach, że jestem mega zmęczony albo coś takiego, ale cóż, chcę nagrywać po prostu. Mam takie jakby taką zajebiście wielką ochotę na nagrywanie i po prostu siadam, nagrywam, nie patrzę, czy jestem zmęczony. Ja ogólnie jeszcze będę pracował nad tym, nie? No jest deszcz. Powinienem użyć teraz Too Many Items, ale nie użyję. W sumie ja mam 30 klatek z deszczu. Hardcore. Znaczy survival. I ogólnie tutaj widzimy, że już mamy ropę. Tu byliśmy, co zbieraliśmy sobie te całe, nie wiem jak to się nam nazywało. Kij z tym. Ale tą ropę weźmiemy sobie niedługo, bo jak widzicie, tu jest źródełko fajne. Więc zapożyczymy.
A ropę można rafinować i wychodzi nam z tego olej. Bucket? No olej, nie? Bierzemy to do wiadra i... <gasps> Tego nam trzeba. Nie mam siekierki, shit. Sadzonek nam tego trzeba dużo. To jest właśnie drzewo, już zaczynam jak poradnik, ale spoko. To jest drzewo, które daje nam gumę. Tak, daje nam gumę, a z gumy robimy kable. Znaczy to nam daje taką gumę, taką nie do końca gumę. O, jak widzicie, o to jest właśnie to. Oto, styki. No i rzecz jasna, to jest bardzo przydatne do robienia kabli, ogólnie prawie do wszystkiego, bo kable, na przykład chcemy zrobić batboxa, no to bierzemy <clears throat> sobie kilka kabli do batboxa, nie? No, więc wszystko jest tutaj potrzebne. Dobra, ważne, że są. Ja chciałbym jeszcze sadzonkę. Oby wypadła jakaś. Bo trochę się zdenerwuję, a bo tam jest. A, wypadła, dobra. I zaraz sobie potwory włączymy. Ja już chyba poza odcinkiem sobie wezmę. Będę zbierał, no tak, będę zbierał sobie rzeczy. Czekajcie, ogarnę stan mojego dysku. Mam jeszcze 90 giga wolnego miejsca. Okej. Więc git, chyba. O, tutaj jak widzicie to jest guma. Nie zawsze wypada, bo powinienem sobie zrobić teraz rubber coś tam. Do właśnie wyciskania tej gumy. No ale to już zrobię sobie kiedyś tam poza odcinkiem. Jak posadzę u siebie, zrobię na wodzie farmę, tak jak u Arkana jest. I też zapraszam na jego kanał. Też właśnie kręci z Industriala, tylko że on ogarnia. Ja nie za bardzo. No ale mam nadzieję, że chyba w tej serii jakoś sobie poradzę ogarnąć. Dobra, więc mamy tutaj jakiś cave'ik. Po co mi to? Idziemy do... O, ale cave'ik. Rozmachali się. Dobra, wychodzimy z tego gówna. Okej. No, dobra. No więc ja chyba nie będę już dzisiaj z wami kopać, nie będę was przynudzać. Mamy to nasionko, to znaczy nasionko. Wiecie co to jest? Sadzonkę. Rubera, tego zawalonego. I dziękuję, że wspieracie mnie przez cały czas, piszecie co i jak i dlaczego, co mi jest potrzebne. Ja też, wiecie, mam to pod G, więc nie musicie mi pisać, co mam robić na początek, możecie mi pisać, bo ja od początku nie oglądałem Wicha, którego pozdrawiam, no ale oglądałem go gdzieś tak od połowy, <laughs> więc powinienem trochę ogarniać. Wiecie, no nie wszystko, to wszystko powinno być po kolei, nie w tym wszystkim, ale to mi chyba taka wiedza mi wystarczy, żeby umieć samemu coś zrobić, wystartować. Jeszcze pooglądam sobie, ogarnę sobie farmy, chociaż to mogę też u Arkana. I także ogarnę sobie Energię atomową i tak tam. Żeby wiecie, żeby jakoś bardziej, bo nie do końca wiem, w co inwestować. Więc mam tą energię, znaczy mam, nie mam jeszcze. Ale chciałbym mieć właśnie taką energię, no i spoko. I trzeba jakoś dobiec do tego zawalonego domu. Przepraszam. Oj, gdzie, co ja robię? Deszcz. Czekajcie. Okej, już Michał. Dobra. Tak, daję na dwa fronty. <laughs> Dobra. Dobijamy do brzegu. Mamy fajny domek. Znaczy fajny, jeszcze go tam, wiecie, okna nie i nie okna i tak dalej. To już mu porobię. Teraz weźmy szkło, weźmy drewno, weźmy takie drewno, weźmy to, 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 to. I zobaczmy, co mogę zrobić. Mogę zrobić tak. Mogę zrobić sobie wooden transport pipe, co mi się chwilowo nie przyda. O, właśnie o tym mówiłem, to jest tree tap się nazywa. Do wyciągania właśnie z tej kory całej drzewnej tych rzeczy. Dobra, a ja chwilowo mogę sobie... Oj, Diamond Transport. To nam się nie przyda, ale zrobimy sobie trzy tanki. Trzy tanki. Tak? Tak. Raz, dwa, trzy. Trzy tanki. A tylko dlatego, że tanki... W tanki będziemy zbierać sobie lawę. Tak. I transport pipe. Oj, nie wyłączyłem Too Many Items. Tak nie używam. No ale tutaj widzę, że nie poszaleję. Jeszcze będę musiał zleść na dół. No, ale to chyba tyle na ten odcinek. Jak ci wyjdę na dwór. Już od kolejnego odcinka będziemy sobie bez problemu pykać. Pykać na maszynach. Więc już się szykujcie na odlot, bo ja zejdę do tej kopalni. Znajdę jakąś kopalnię. I jeszcze muszę się napić. No, więc ogólnie będzie fajnie. Tylko że musicie być cierpliwi, musicie dawać mi rady. W sensie rady, polecenia, rady, jak mam co i jak. No więc to chyba tyle na ten odcinek. Już wysuwam klawiaturę, żeby kliknąć magiczny przycisk. Oj, aż mi się coś przekrzywiło tutaj. No. Więc osiągnięcia tego odcinka są dosyć małe, ale już w kolejnych zamierzam nagrywać po 40 minut. Chociaż nie wiem, czy to jest sens. Jeszcze się nad tym zastanowię. No i będzie fajnie. Trzymajcie się. Cześć.